Cztery akty. Pierwszy. Akt wiary. Wierzę w Ciebie, Boże żywy, w Trójcy jedyny prawdziwy. Wierzę w coś objawił Boże, Twe słowo mylić nie może. Akt nadziei. Ufam Tobie, boś Ty wierny, Wszechmogący miłosierny. Dasz mi grzechów odpuszczenie, łaskę i wieczne zbawienie. Akt miłości. Boże, choć Cię nie pojmuję, jednak nad wszystko miłuję, nad wszystko, co jest stworzone, boś Ty dobro nieskończone, a jako samego siebie wszystkich miłuję dla Ciebie. Akt żalu. Ach, żałuję za me złości, jedynie dla Twej miłości. Bądź miłościw mnie grzesznemu, do poprawy dążącemu.